Drugi filmik nagraj.
No, drugi będzie, o właśnie. I teraz idziemy do domu na tym opuszczonym podwórku. To będzie druga część filmu. Jest z nami Krzysztof i Wojtek ze mną. To gospodarze tego siedliska, sąsiedzi przynajmniej. I spadkobiercy. Dom drewniany, dość solidny.
Tutaj dwie fajne panienki mieszkały.
O, opowiadaj, takie rzeczy opowiadaj. Numer domu 9. Tylko że te panienki teraz mają już po 80 lat.
Tyle co my.
No mniej trochę.
Nie, mniej, młodsze były od nas.
Jedna w Belgii.
No.
Helena w Belgii, tak?
Tak.
Do domu nie wejdziemy, ale przynajmniej przez okno byśmy zajrzeli.
Ale tam nic nie zobaczysz raczej.
Muszę do wesoło na okna, chyba nie zajrzysz.
No.
To pójdziemy do tamtych chlewików obok.
No.
O, i pokaż, że tutaj sad owocowy był.
O, tutaj był duży sad owocowy, patrzcie.
Bardzo duży.
No to zobacz ile tego.
No, taki dom troszeczkę na okolonii, ale widać, że
Stanisław był bardzo nowoczesnym człowiekiem. Potrafił wszystko zrobić.
bogate. Ty, to chyba kosztelki.
Ale wiesz.
Nie, to chyba Antonówka.
Ja nie jem żadnych jabłek, ale kosztelkę jem.
To jest Antonówka.
Antonówki to są takie bardziej
A to słodkowate to to.
To soczyste są, tak.
kantowe. Kantowe są. To także był dość duży sad, prawie jak dworski. Obejdę dom dookoła, a później pójdziemy do chlewików.
Ale człowiekiem będę kurę pierdolę to
Sadu prawie nie ma.
Tu prąd widać, że już odcięty jest. Dom jest mocno, mocno zarośnięty. Niestety nie wejdziemy do środka. Właścicielki mieszkają gdzieś daleko. 1960 rok jest napisane na kominie. Do domu nie wejdziemy, ale do chlewików wejdziemy. O, te obrazy pokażemy.
No, nawet dymnika nie rozbiorę, wszystko stało tak jak stało.
Ale czy pamiętasz jeszcze tą Antonówkę?
Nie.
A tu są gruszki takie malutkie.
Jak się paliło to wszystko.
No to ja to nie, to
Takie też kiedyś jedli ludzie. Suszyli i jedli.
2003 rok chyba jak się paliło, albo drugi.
nie wiem, może Lat miał
Nie, 3-4 lata miał taki kurak.
Bo wiem, ja tam osiedzał, kurwa, tam woda płynęła pod domem.
A mnie... Weź to ja ten to żeby zgubił kulonko.
A jeszcze płynę, panie.
O, zajrzymy tam. O, rzeczywiście był duży sad, skoro są skrzynki.
No ale to on sam robił te skrzynki.
I tu jeszcze są ramy od krosna był.
A, no.
No.
Krosna.
Tam gable leżą jeszcze.
O.
Ty.
Tutaj chyba były ziemniaki albo buraki. To jest taka piwnica, nie? Buraki albo ziemniaki.
A z tamtej strony myśmy eternitem kręcili. A z tamtej strony eternit jest.
Magazyn, patrz, tu był przygotowane było jedzenie dla świnek pewnie w tym miejscu.
Ty się nie?
Jest komin, więc prawdopodobnie tu stał jakiś parnik.
Ty kręcił? No. Ja pamiętam, myśmy kiedyś nie było, to stała ta maszyna do w stodole stała?
Tak, jest nawet pokrywa od parnika, znaczy dusza tak zwana od parnika jest. Więc tutaj był...
No. Para wyrżnięta, no. Ja pamiętam u wujka tak sama była, u Julek tak samo tam kręcił.
Zobaczymy, co jest dalej. Tutaj chyba były jakieś kurki. O, tam nie wejdę. Ale popatrzę, chociaż rękę włożę, nie. Nie ma nic ciekawego. Instalacja elektryczna jest jeszcze. Tu były kury na pewno.
A to ten tu był,
Ty, ja byłem, ale skrzynki przebijali.
O, tędy wychodziły.
To może do ciebie wracam, nie to?
No.
No niestety.
To była pasza dla kur.
To patrz, gdzieś wiatr bieglika nie ruszy, to tam wszystko cegły leżą.
Ty, no takie drzewo, kurde.
Może dobrze drzewo.
No, ale to patrz, jaka zdrowa cegła.
No. I deskę nie ruszy.
Stuletnia. A czekaj, tutaj parnik stał.
Tak, znalazłem miejsce, gdzie stał parnik i jest komin, rzeczywiście jest jeszcze solidny.
Tak.
I nawet jest wejście do komina, czyli no, ten otwór na rurę.
No, no.
Tutaj kiedyś stał maluch, stała WSK, trójka.
Nie.
No,
No jak to nie?
Zaglądałem tutaj, rzeczywiście te deski tylko leżą, bo dało się.
Ale tutaj maluch stawiał.
No, Na pewno się zmieścił się maluch, bo...
Dach był, tu świniarnia była, tu świnie stały.
A, prawda, tutaj. A, zawalony.
Zawalony było, Tu był taki dach.
Aha, tu gdzie ta gruszka rosła.
Tak.
No bo tam
Tutaj maluch, weska stała, ramek ktoś zapierdolił, leżał,
No, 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 a to dwuramówka była jeszcze wtedy.
Bo silnik to wziął, wiesz, co zrobił z niego?
Wiem, betoniarkę.
Betoniarkę zrobił, jak tam na Warszawie się budował.
Prawda, tutaj to.
Tu było.
O, jeszcze kawałki bali są.
No.
A te eternity to myśmy wtedy kryli.
Ale to teraz strach wleźć, bo ten szczyt jak próbowali.
A nie, on się rusza cały.
Chodzi, pierdolę, wleźć, może się zwalić.
Dobra, to mamy wszystko.